Moją największą klęską życiową jesteś ty. Nie znam ani jednego katolika, znam ich wielu, którzy przychodzą do mnie do domu i mnie nawracają. Idź se tą drogą, ale jak najdalej ode mnie.
Jakbyśmy wyruszyli w taką podróż, tak jak jeździliśmy wtedy po tych lunaparkach, zabierałeś mnie jako dziecko.
Tak, tak, tak.
Tylko teraz ja bym cię zabrał po świętych miejscach różnych i gdybyś tam w którymś z tych świętych miejsc został uzdrowiony, uwierzyłbyś wtedy?
Nie, bzdura.
Za minutę odjazd!
Jedziemy nad morze
Od razu, za pierwszym razem?
przez Bydgoszcz. Tam jest taki bardzo znany charyzmatyk, ojciec Daniel, jest pustelnikiem.
Tak, pustelnikiem jest.
Tak, jest pustelnikiem.
W XXI wieku. Kurwa, w lewo! Nie, w prawo.
No.
Przestań, kurwa, przestań mi tutaj.
Więc dlatego są narodem...
Przestań! Daj spokój!
No dobrze, jadę, no gdzie mam jechać? Nie przyjechałem tu, no.
W dupę jedź, no! Masz włącz GPS i nie pierdol mi tutaj, no.
Co? Odwołać mam te spotkania, co? Tata ma chore serce, tak? Ma 60% żywego czy martwego serca? 60%?
67.
67?
No.
Powiedz, cieszę się, że jesteś moim synem.
Cieszę się. <clears throat> Cieszę się. <clears throat> Kurwa.